Cześć, hej! Przyszłam, by umilić Wam dzień. Ja jestem Atena sso i witam Was w kolejnym odcinku. I jest to szósta część problemów S S O, w której poruszymy tematy takie jak święta w Star Stable, między innymi też Halloween, ale również poruszymy temat nostalgii do starego S S O, który myślę, że jest dosyć ważny, także zapraszam do oglądania.
I've been asking the treetops what makes me wanna call out your name. Now I know where you are, and I feel I can't be that far. Now I know, now I know.
Zacznijmy może od eventów, które ostatnio pojawiały się w Star Stable. W momencie, jak to nagrywam, jest ostatni tydzień Halloween. Tegoroczne święto mogę podsumować słowami: fajny klimat jak zawsze, ale czegoś jednak brakuje. Czuję pewien niedosyt po święcie, mimo że nie wiem, czego się spodziewałam, bo dostaliśmy jakieś nowe zadania, nowe zwierzaki do zdobycia, co było w ogóle bardzo fajne i bardzo cieszyłam się, że w tym roku mamy te dwa zwierzaki, tak jak w poprzednich latach były kruki, ale mimo wszystko to święto było trochę nudne. Rangi czempiona powróciły i był to chyba najlepszy element. Jak w pierwszym sezonie nie wciągnęłam się w nie tak bardzo, to w tym zrobiłam je wszystkie i bardzo się z tego cieszę. No i mogę powiedzieć, że dzięki temu jeszcze bardziej polubiłam mistrzostwa w tej grze, a ja naprawdę fanką mistrzostw nie byłam, więc to jest naprawdę na plus, że coś faktycznie mnie zachęciło do grania i do jakichś aktywności, które w grze się pojawiają. Natomiast zadania ze Scottem, które też miały być taką większą atrakcją tego święta, zawiodłam się, bardzo się zawiodłam. Przypominało mi to trochę zadania z, z zimowej wioski, kiedy szukaliśmy Yeti, a to było dosłownie kopiuj wklej, tylko po prostu zmienili stworzenie, którego poszukujemy. Ta postać ładnie wyglądała, ale poza tym, że zachwyciła mnie niecodziennym wyglądem, jak na postać taką dosyć zwykłą, można by powiedzieć, bo to nie żadna postać fabularna, to to wszystko. I kiedy już wiedziało się, z czym ma się do czynienia, to nic więcej nie było do odkrycia. Halloween ma taki potencjał. Okej, zwierzaki, spoko, rangi czempiona, bardzo na plus. Natomiast te zadania mogłyby być dłuższe albo w ogóle inne. Ile ciekawych pomysłów można by to było zrobić, bo S S O naprawdę ma talent do wymyślania mrocznych historii. Gra, która jest kolorowa, cukierkowa, przeplata się z takim mrokiem.
I jest to naprawdę ciekawe, ale niestety oni cały czas tracą ten potencjał. Historia o Glumenie to było naprawdę dobre. To jest to jedna z legend na Nawiedzonym Szlaku i chyba najlepsza. I naprawdę tą historię można byłoby bardziej rozwinąć. Moglibyśmy na przykład dostać w grze fragmenty książki, opowieści po zmroku Star Stable, tak mi się wydaje, że ta książka się nazywa, i rozwinąć jeszcze bardziej tą historię, kim jest Glumen, skąd się wziął, dlaczego porywa te konie, skąd ten klej się bierze, skąd ma swoją moc, dlaczego dziewczynka pojawia się zawsze tam, gdzie on, dlaczego akurat stajnia złotych liści, dlaczego niebieski księżyc. Jest tyle pytań, a tak mało odpowiedzi i tak naprawdę możemy już nigdy się nie dowiedzieć, tylko znowu mieć kolejne teorie. Teorie są fajne, ale też chciałabym czasami rozwiązania, tylko nie takie proste, a to wszystko było tylko zmyśloną bajką. Nie. Kiedy już wchodzimy w jakiś świat fantasy, gdzie mogą dziać się różne niecodzienne rzeczy, to myślę, że wiele z nas chciałoby faktycznie doświadczyć tego. No i właśnie wiele historii, które zostały porzucone w Halloween na rzecz tego, aby zrobić ładniejszą stajnię. No stajnia, naprawdę fajny klimat, ale to wszystko, co mogę powiedzieć o tegorocznym święcie. Fajny klimat, rangi, zwierzaki, kolejne i kolejne komplety. I tyle, co mogę powiedzieć. Tak oceniam tegoroczny Halloween. Dajcie znać, jak Wam się podobało w tym roku. I jeszcze wspomnę na szybko o innych świętach, ale naprawdę ten rok myślę, że może jeszcze przynieść wiele takich rzeczy, które od dawna gracze chcieli, bo mamy już opcję zmiany stajni właśnie, teraz będziemy mieć powiększoną szafę. Bardzo się cieszę z tego powodu. Jednak to nie zmienia faktu, że wiele rzeczy tracimy. Na przykład urodziny Star Stable. W tym roku mieliśmy średniowiecze i fajnie, średniowiecze jest spoko, tylko wiecie, to nie święto. To zostało na stałe i będzie na stałe. I to była aktualizacja, pakiet. A my pomyśleliśmy, że to święto. Tak naprawdę nie dostaliśmy nic na ten okres wrześniowy, więc wrzesień nam przepadł, jeżeli chodzi o jakieś aktywności festiwalowe, a zawsze, zawsze to były urodziny Star Stable. I też nie na wszystko mamy wpływ, ale błagam, urodziny Star Stable, powstania całej gry, tak naprawdę najważniejsze święto, a oni tak po prostu z tego zrezygnowali. Ja już wiem, że też chcą się słuchać graczy, że to święto podoba im się mniej, to im się podoba bardziej, ale urodziny zawsze były lubiane. Więc ja nie wiem dlaczego. Ja z urodzinami i z tęczowym festiwalem chyba się nie pogodzę. No dobra, z urodzinami to jeszcze, chociaż jest to dla mnie kompletnie bezsensowne, ale jako gracz, jak się bawiłam na urodzinach, no to mogę powiedzieć, w mojej opinii nie były aż tak Super, ale jednak brakowało mi ich. A jeżeli chodzi o tęczowy festiwal, strasznie mi brakuje tego święta. Nie rozumiem, dlaczego oni go w tym roku nie dodali. Nie dodali też festiwalu lata, ale moim zdaniem to święto nie było zbyt fajne, więc wolę western. Ale dość tych moich opinii, bo tęczowy festiwal no był zawsze dobrym świętem. I do momentu, jak nie zaczęli powtarzać zadań z Katią, to widziałam, że każdy chwalił to święto i mi też zawsze się bardzo podobało. Tylko problem był z tymi zadaniami, że co roku dostawaliśmy to samo odnawianie kolorów i to mogło się już zrobić monotonne, ale w takim razie mogli dodać jeszcze coś nowego do tego, albo jakąś dalszą fabułę tam zrobić, na nie tylko jeden dodatkowy wyścig. Bardzo je lubiłam, a teraz tego nie ma i nie wiadomo, czy będzie. Jeżeli chodzi o rozporządzanie tych świąt, to naprawdę czasami nie wiem, o co im chodzi. Nad ten temat wypowiem się jeszcze bardziej w podsumowaniu roku. A więc przechodzimy dalej. Następną rzeczą, jaką bym chciała omówić, jest nostalgia do starego S S O. Wiele z nas odczuwa tą nostalgię. Ja też czasami zbytnio się jej daję porywać i krytykuję strasznie to nowe Star Stable, że nowe Star Stable to w ogóle jest okropne, że mi popsuli fabułę, że popsuli mi konie, że popsuli mi teren i w ogóle, że mi wszystko popsuli, a kiedyś to było lepiej. Tak, tylko że to nie na tym polega, bo ja też bardzo doceniam Star Stable i podoba mi się to, jak jest teraz. Ja nie mówię, że teraz jakoś mi się nie chce grać, że ta gra zeszła u mnie na margines, przynajmniej u mnie. Może nie jestem dość starym graczem, żeby rezygnować ze Star Stable, może jestem za bardzo przywiązana, nie wiem. Kanał też jest dla mnie bardzo istotny i też chcę dalej, aby opierał się na tej grze, bo jest tu bardzo dużo możliwości jednak, żeby nagrywać, żeby tworzyć. I jest to dla mnie najcudowniejszą rzeczą w ogóle w tej grze, tylko że mimo tego dalej narzekam. Zmiany są, były i będą. Ale jeżeli mogę się odnieść do Star Stable, to wydaje mi się, że wiele z nas właśnie szuka tego dzieciństwa, jakichś tam starych wspomnień, ale też niektóre rzeczy w Star Stable tym starym faktycznie działały lepiej. Teraz jest inaczej. Mają nowych pracowników i trochę inny system. Inaczej prowadzą tę grę. Widać to. Zwłaszcza też od tego roku. I te wszystkie ankiety, które w ogóle radzę Wam wypełniać, bo dzięki temu właśnie oni słuchają graczy, że patrzą na te ankiety. I niektóre rzeczy faktycznie im wychodzą, ale o innych zapominają. I trzeba byłoby porządnie siąść, zwłaszcza nad fabułą. Ten początek jeszcze bym raz napisała, bo graficznie jest tutaj bardzo dobrze, jeżeli mówię o tym, o tej nowej grafice, też pozbywanie się starej grafiki to zaraz omówię, ale graficznie jest bardzo dobrze, tylko historia traci na tym, dlatego że to się nie klei. I uporządkowanie wszystkiego, co znajduje się w tej grze, Myślę, że zajęłoby bardzo dużo czasu. Nie chcę też wymagać wiele od tych pracowników, bo ja wiem, że jestem kierowana nostalgią, że często narzekam, że często coś mi albo Wam też nie podoba się z tego względu, że a kiedyś to było lepiej, a teraz to jest ty, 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 coś tam, coś tam. Jednak mimo wszystko myślę, że możemy jako gracze wymagać. Tylko z tym wymaganiem również mieć wdzięczność za to, co faktycznie zespołowi się udało i doceniać to, co mamy, bo dostaliśmy naprawdę też wiele dobrych rzeczy. I faktycznie Star Stable nie zmierza w złym kierunku, moim zdaniem przynajmniej, ale również nie zmierza w dobrym, dlatego że z jednej strony coś wychodzi im dobrze i zaczynają słuchać graczy i ta gra się faktycznie rozwija cały czas i tak dalej, mają plany, a z drugiej strony, kiedy zagłębimy się w temat, to jednak znajdziemy wiele, wiele niedociągnięć. Może właśnie dlatego chciałabym, żeby krytyka nie przekształcała się w takie ciągłe narzekanie i hejt. Tutaj też sama muszę się pilnować, bo często faktycznie daje się ponieść emocjom i tej nostalgii, która jest dobra, ale czasami może nas zgubić, bo jesteśmy po prostu nią trochę zaślepieni. Usuwanie starych przedmiotów, starych koni, starych ubrań i starego sprzętu. Odnowa terenów, wiadomo, grafika się rozwija i tak dalej i ten świat też tutaj się zmienia. Chociaż mam nadzieję, że kiedy już odnowią wszystkie tereny, to faktycznie zajmą się zatworzeniem jakiegoś nowego, ale chyba faktycznie teraz kierują się tym, że najpierw odnowimy wszystko, a potem dopiero będziemy robić coś dalej. Tak, usuwanie starych koni i starego sprzętu jest dla mnie bez sensu, bo jest to tylko rzecz w grze. Mogłyby one sobie gdzieś stać, tak zapomniane już na tej farmie Marleya i tylko gracze, którzy faktycznie je chcą, mogliby je kupować. To tak działało faktycznie aż do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, chyba wtedy pierwszą generację starych koni usunęli. To znaczy wcześniej jeszcze usuwali fiordy, jeszcze jakieś tam konie, ale zawsze to było związane w pewien sposób z jakimiś tam rzeczami głębiej. Fiordy prawdopodobnie były związane z Kaltersami, magiczne konie, te pierwsze konie drzewo, z tym, że jakieś imiona były niby, czy sam koncept koni był objęty prawami autorskimi, tak mi się wydaje. Teraz usuwają te konie po prostu tak sobie, dają faktycznie te przeceny na nie, ale potem one znikają i znikają na zawsze z gry, nie można ich już potem kupić. Tak samo sprzęt stary. Przecież nikomu by nie szkodziło, gdyby jakiś gracz jeździł sobie na tych koniach. I tak gracze by na tych koniach jeździli. Mimo że też jeździliby na nowych, to też czasem jeździliby na starych. I jest to logiczne. Więc nie wiem, tłumaczenie się tym, że chcą zablokować możliwość, żeby gra wyglądała lepiej, żeby te konie nie odstawały. Bez sensu moim zdaniem. Znowu, znowu mi to nie pasuje.
Bo i tak by gracze na tych koniach jeździli i tak. I to też taki właściwie punkt, który uderza starszych graczy, że oni odbierają nam te rzeczy, które przywiązały nas do gry. A powodów za bardzo nie ma, poza tym, że chcą rozwijać grę. Lecz może faktycznie lepiej byłoby skupić się na rozwoju niż na kasowaniu wszystkiego, bo to też może w pewnym sensie urazić tych graczy i nie wiem, czy przyniesie jakiekolwiek korzyści. I to już byłoby na tyle w tym odcinku. Oczywiście możecie pisać swoje opinie w komentarzach, co Wy uważacie o tematach, które dzisiaj omówiłam. Także adios, do widzenia. Mam nadzieję, że umiliłam Wam dzień i do zobaczenia.
'Cause they told me the raindrops are bringing you back here to me. Now I know.